Cześć, to znowu my, zdrapywacze. Za wygraną z poprzednich zdrapek wymieniliśmy nowe zdrapki. No i czas zdrapywać. Zobaczymy, może tym razem znowu się uda. Wygrywające liczby, twoje liczby. Jeszcze raz powtórzymy zasady. Jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź twoje liczby wśród wygrywających liczb w kolorze czerwonym i pomnóż przypisaną kwotę razy 2. Jest to nowa zdrapka od Lotto. Wyszła dopiero dzisiaj. No i próbujemy. 55, 7, 47 i 50. No i moje liczby. 33, 57, 48, 18, 31, 03, 23, 56 blisko, 29 i 9. Nie ma nic. Się nabrudziło. A to dopiero początek. 25, 31, 24 i 03. I moje liczby. 29, 57, 49, 24 jest wygrana 10 zł.
Jest.
28, 42, 02, 24 kolejne 10 zł.
Jest.
O, druga wygrana w jednej zdrapce. 43 i 51. Dwie wygrane w jednej zdrapce. Bardzo fajnie. Na bok. I kolejna. 12, 34 czerwona, 37 czerwona i 45. No i moje liczby to 28, 57, 56, 52, 09, 21, 47, niestety nie ma, 51, 01 i 58. Nie ma. Kolejne. Wygrywające liczby to 55, 04, 27 i 31. Moje liczby 39, 42, 3, 6, 9,
9, a 4, 9.
19, 13, 43, 25 i 4. Wygrana. Kolejna wygrana.
Jest 5 zł.
Znowu 25 zł. I ostatnia zdrapka. Oby była szczęśliwa. Wygrywające liczby to 34, 21, 25 i 44. No i zdrapujemy.
26, blisko. 38, niestety. 32, nie ma. 30, nie ma. 50, nie ma. 36, niestety. 25, o jest, wygrana.
Jest.
Brawo, 5 zł kolejne. 56, niestety nie. 41, niestety nie. I 33 blisko. Tak więc na 5 drapek wygraliśmy w 3. W tym jednej dwukrotnie, więc wygraliśmy 30 zł. Cieszymy się bardzo i pewnie zaraz pobiegniemy do sklepu i znowu wymienimy je na kolejne zdrapki. Trzymajcie dla nas kciuki. Do usłyszenia. Pa.